Przewodzenie prądu przez jabłko i wodę. Tu mam miernik i jabłko. Miernik pokazuje zero, więc nie płynie prąd. I teraz wkładam elektrody do jabłka. Miernik pokazuje, że, że przez jabłko przepływa prąd, co oznacza, że sok z jabłka jest elektrolitem. Elektrolity to związki chemiczne, których roztwory wodne przewodzą prąd. A więc w jabłku znajduje się sok, który jest elektrolitem, czyli ma jony, które przewodzą prąd. Woda też przewodzi prąd, bo ma jony, czyli zdysocjowane sole. Woda czysta chemicznie, czyli destylowana, nie przewodzi prądu.